Donald Tusk ist neuer Regierungschef in Polen, Tusk nowym szefem rządu w Polsce, FDP-Vorstand leitet Basisvotum über Ampel-Aus ein. Zarząd FDP rozpoczyna głosowanie nad wyjściem z koalicji. Heute ist Dienstag, der 12. Dezember. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dzięki Wam serdeczne za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Die Bild-Zeitung und polnisches Parlament entscheidet, Donald Tusk ist neuer Regierungschef. Gazeta Bild pisze, polski parlament decyduje, Donald Tusk nowym szefem rządu. Der Spiegel zu dem Thema Machtwechsel, Polens Parlament bestimmt Donald Tusk zum künftigen Regierungschef. Der Spiegel pisze na ten temat, Sejm mianował Donalda Tuska nowym szefem rządu, zmiana władzy. Der Weg für den Machtwechsel in Polen ist frei. Droga do zmiany władzy w Polsce jest otwarta, pisze Der Spiegel. Und weiter, immer noch keine Lösung im Kampf um einen neuen Bundeshaushalt für 2024. Jeżeli chodzi o Niemcy, to mamy wciąż brak rozwiązania w walce o nowy budżet federalny na rok 2024. No i teraz uwaga, prawdziwa bomba. FDP-Vorstand leitet Basisvotum über Ampel-Aus ein. Zarząd FDP rozpoczyna głosowanie nad wyjściem z koalicji sygnalizacji świetlnej. Die Bild-Zeitung fragt, leitet die FDP das Ende der Ampelregierung ein, czy FDP zapoczątkuje koniec rządów koalicji sygnalizacji świetlnej? No i coś jest, słuchajcie, na rzeczy. Dlaczego? Wir haben Krisentreffen, Steinmeier lädt Merz ein. Mamy spotkanie kryzysowe. Steinmeier, prezydent, zaprasza szefa opozycji Friedricha Merza. Nach Bildinformationen dürfte das Gespräch des Bundespräsidenten mit dem Oppositionsführer auch die nicht enden wollende Regierungskrise zur Sprache kommen. No i według informacji gazety Bild rozmowa prezydenta z szefem opozycji ma dotyczyć też niekończącego się kryzysu rządowego. No może już tam wiecie, w najwyższych warstwach właśnie politycznych rozmyśla się nad tym, jak skonstruować teraz nową koalicję. Annalena Baerbock auf der UNO-Weltklimakonferenz: Deutschland und die EU lehnen Beschlussentwurf ab. Słuchajcie. Pani Baerbock, minister spraw zagranicznych na konferencji klimatycznej. Niemcy i Unia Europejska odrzucają projekt rezolucji tej całej konferencji. O co chodzi? Ein neuer Entwurf für den Abschlusstext der Weltklimakonferenz in Dubai sieht keinen Ausstieg aus Kohle, Öl und Gas mehr vor. Das ist nicht akzeptabel, sagt Außenministerin Baerbock. Nowy projekt ostatecznego tekstu konferencji klimatycznej nie przewiduje stopniowego wycofywania się czy wyjścia z węgla, ropy i gazu. To jest niedopuszczalne, mówi pani Baerbock. Także Niemcy, jeżeli chodzi o tą ochronę klimatu, trzeba przyznać, trochę są osamotnione na arenie międzynarodowej. No i teraz a propos samotności, Strategie der Bundesregierung, so will die Ampel die Einsamkeit in Deutschland bekämpfen. Rządząca nam koalicja chce walczyć z samotnością w Niemczech. Według koalicji ta samotność jest jednym z najbardziej palących problemów naszych obecnych czasów.
Studie der IW Köln. Beitritt der Ukraine zur EU würde sehr viel Geld kosten. Mamy badanie przeprowadzone przez IW Kolonia. Przystąpienie Ukrainy do Unii Europejskiej kosztowałoby dużo pieniędzy, no któż by pomyślał, słuchajcie. Und Kohleausstieg EU-Kommission genehmigt Milliardenzahlung an RWE. Odejście od węgla. Komisja Europejska zatwierdza płatności, miliardowe płatności dla koncernu RWE. Mit der Beihilfe will RWE für die vorzeitige Stilllegung seiner Braunkohlenkraftwerke entschädigt. Es geht um 2,6 Milliarden Euro. No i słuchajcie, tutaj ta rekompensacja, ta płatność na poczet koncernu RWE to jest odszkodowanie za przedwczesne zamknięcie elektrowni opalanych węglem brunatnym. Chodzi o 2,6 miliarda euro, które koncern RWE po prostu dostanie. Czyli tak wygląda zmiana klimatyczna w praktyce, jakby trzeba powiedzieć. Gut, dann haben wir: <clears throat> Mehrere deutsche Firmen wollen von der Bundesregierung Millionen Entschädigung wegen Verlusten im Russlandgeschäft. Niemieckie firmy <clears throat> chcą od rządu niemieckiego milionowych odszkodowań ze względu na straty w rosyjskim biznesie. Też bardzo ciekawy temat. Und apropos Russland. Russland hat im Oktober mehr Geld mit Ölexporten eingenommen als in jednym Monat vor dem Ukraine-Krieg. No i okazuje się, że Rosja zarobiła więcej pieniędzy na eksporcie ropy naftowej w październiku niż w jakimkolwiek miesiącu przed wojną na Ukrainie. Też to daje bardzo mocno do myślenia. Lascher im Hamburger Hafen sauer auf Reederei Cosco. Chinesen nehmen uns die Jobs weg. Ładujący kontenery na statki w porcie w Hamburgu są wściekli na firmę żeglugową COSCO. Chińczycy zabierają nam pracę, mówią. Die chinesische Staatsreederei <clears throat> COSCO will die Container künftig selbst an Bord befestigen. Das ist bisher eine Dienstleistung, für die die Lascher beschäftigt werden. No i firma COSCO chce w przyszłości sama mocować sobie te kontenery, ładować je na pokład. Do tej pory była to usługa, do której właśnie byli zatrudnieni specjalni ludzie. Ci teraz obawiają się o swoje miejsca pracy i mówią, że Chińczycy kradną w Hamburgu miejsca pracy. Elektroantriebe brauchen weniger Mitarbeiter. Bosch streicht 1500 Stellen. Napędy elektryczne wymagają mniejszej liczby pracowników. Bosch redukuje 1500 miejsc pracy. Dann Deutschlands PISA-Katastrophe, bestbezahlte Lehrer, schlechteste Schüler. Prasa wraca również do PISA, do tego badania i pisze o tym, że Niemcy mają najlepiej opłacanych nauczycieli, a najgorszych uczniów, że wszystko to razem nie pasuje. Und noch reicher als gedacht, so viel Geld haben Deutschlands Superreiche. Jeszcze Niemcy są bogatsze, niż się spodziewano, niż wszyscy domniemają. Tyle pieniędzy mają najbogatsi Niemcy, pisze o tym między innymi Gazeta Bild. Gut, dann haben wir Proteste gegen Importbestimmungen, Blockade an ersten polnisch-ukrainischen Grenzübergang aufgehoben. No i mamy, słuchajcie, wiadomości o tym, że blokada na pierwszym polsko-ukraińskim, jednym z polsko-ukraińskich przejść granicznych została zniesiona, także ten transport tam będzie powoli ruszał. Cieszą się też między innymi niemieckie firmy, jak podkreśla to prasa niemiecka. Das war's für heute. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.